Ten ciekawy gatunek to mierznica czarna, Ballota nigra. Spójrzcie, ile jej tu jest. To jest w Chełmie, w mieście. Spójrzcie, no miasta nie muszą być biologicznymi pustyniami, nie trzeba ich tak często kosić. Ile tutaj jest bzygów, ile tutaj jest much, ile tu jest pszczół. Oczywiście tych much zapylających. O, a tu pszczoła samotnica, wydaje mi się, że któraś z murarek, bo jest taka siwa. Pochodzi z rodziny jasnotowatych, tu trzmiel. Ballota nigra po łacinie, no mierznica, zarówno polskie mierznica od mierznić, jak i balota to od smrodu, no bo trochę śmierdząca. Ale bez przesady, tylko jak się rozetrze. Trochę podobne do pokrzywy ma liście, ale nic nie parzy. Rodzina jasnotowata, jak już mówiłem. No jest to gatunek, który jest archeofitem, czyli że przybył do Polski bardzo dawno temu. Archeos i fyton, czyli z greckiego dawno i roślina, no to naprawdę bardzo dawno, to już no, jak człowiek zaczął przybywać i napływać do tych terenów, to gdzieś około z południa Europy przybyła. W takich lubi rosnąć w zbiorowiskach antropogenicznych, czyli takich stworzonych przez człowieka, ruderalnych w miastach. No i naprawdę można pozwolić jej rosnąć, nie trzeba jej tak często kosić. Tak samo, no spójrzcie, no tutaj nikt nie chodzi w tym miejscu i mogą sobie rosnąć te mierznice i inne gatunki i tworzyć siedlisko. Na wsi by to już dawno zostało wykoszone, a tutaj sobie rośnie i pięknie kwitnie.